We wtorek dwudziestego pierwszego listopada przypadał Dzień Pracownika Socjalnego. Z tej okazji oficjalne obchody swojego święta zorganizowali pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Puławach.
dwudziestego pierwszego listopada to dla nas wyjątkowy dzień. Jest to dzień, święto wszystkich pracowników służb społecznych, pracowników integracji i pomocy społecznej. Co roku staramy się celebrować ten dzień, świętować go i nadajemy mu ogromną rangę. Jest to taka ranga jak Dzień Edukacji Narodowej dla nauczycieli. Dzisiaj spotkamy się wspólnie ze wszystkimi pracownikami, pracownikami naszego ośrodka. Będziemy też gościć pana prezydenta Pawła Maja oraz pracowników wydziału. Tak znamieni-, znamieniti, znamienici goście pozwolą nam w pełni świętować to święto. Chciałabym w tym dniu złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim pracownikom służb społecznych. Życzyć im dużo wytrwałości, życzyć im cierpliwości, docenić ich za ten trud, który wkładają na rzecz pracy dla społeczności lokalnej oraz dla każdego człowieka, który potrzebuje pomocy. Chciałabym też przekazać wyrazy uznania za to, jak pracują nad tym, żeby być profesjonalistami, ile wkładają czasu i pracy, żeby się ciągle edukować po to, aby lepiej służyć drugiemu człowiekowi. Dziękuję Wam, pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, oraz składam wyrazy uznania wszystkim pracownikom służb społecznych.
W tym dniu staramy się pamiętać o tym, jak trudna jest nasza codzienna praca, jak często mało satysfakcji na co dzień dostarcza, a jednak jak każde, każdy mały sukces potrafi cieszyć. W naszym zespole, zespole do spraw rodziny, zajmujemy się wsparciem rodziny w ujęciu całościowym i jest to wsparcie między innymi przez pomoc asystentów rodziny, która jest świadczona rodzinom z, z trudnościami opiekuńczo-wychowawczymi, a także między innymi polega na prowadzeniu placówek wsparcia dziennego. Asystenci rodziny nie są pracownikami socjalnymi, ale to też pracownicy pomocy społecznej, którzy pełnią bardzo ważną rolę w tym systemie i ich codzienna praca, ich codzienny trud jest bardzo ważny w budowaniu wsparcia dla społeczności lokalnej i dlatego uważamy, że należy im się również docenienie i szacunek ich codziennej pracy.
Jest to niezwykłe święto pracowników socjalnych, Dzień Pracownika Socjalnego, gdzie nasze osoby, służby, przeważnie dziewczyny, ale jest i dziesięciu panów, dotykają, można powiedzieć, jądra człowieczeństwa, ludzi wykluczonych, ludzi często, którzy potrzebują pomocy i pomagają rozwiązywać rzeczy, które wydają się często nie do podźwignięcia. Jest bardzo wiele historii, wiele przypadków. Rozmawiam tutaj z paniami przede wszystkim i to, co słyszę, często wprowadza mnie w taki nastrój, że To, co one robią, to jest wielkie dzieło. Dzieło pomocy drugiemu człowiekowi, dzieło pomocy także sobie, bo one pomagają także sobie, wyciągają z tego wspaniały, fantastyczny dar miłości do, dla bliźniego. Także należy im życzyć dalej wspaniałej wytrwałości, żeby zawsze mogły odnaleźć czasami w jądrze ciemności wspaniały obraz, który malują jasnymi barwami, bo tak właśnie się dzieje. Bo są dla tych osób i, przewodnika, i przewodnikami, i opiekunami, i rodziną wręcz. Także wielkie ukłony dla nich, życzenia, żeby odnajdywały ciągle siły i w sobie radość i chęć pomocy, niesienia bliźnim tego, co im dają, a dają siebie.
W dniu dzisiejszego święta, mojego święta, święta moich koleżanek, pracowników socjalnych, chciałabym serdecznie podziękować za życzenia i od pani dyrektor, i od pana prezydenta. I chciałabym podziękować moim koleżankom, które codziennie zmagają się z dużym trudem naszej, naszej pracy, tak? My jesteśmy działem pomocy środowiskowej, pracujemy nie tylko w biurze, pracujemy w rejonie. Przychodzimy do ludzi, poznajemy ich problemy. Ta praca wymaga dużej empatii, dużego skupienia na ludzkich problemach. Ja jestem z zespołu, który głównie zajmuje się pracą z seniorami. Obecnie realizujemy dużo różnych projektów, między innymi Korpus Wsparcia Seniora, opiekę wytchnieniową. Są to programy ministerialne, które wychodzą naprzeciw osobom starszym, osobom niepełnosprawnym, udzielając im w tym dużego wsparcia i pomocy. Także w dniu dzisiejszym jest nam miło, że ktoś o nas pamięta, że mamy swoje święto, że możemy w tej swojej ciężkiej pracy mieć taki dzień, dzień wytchnienia, tak? Także jeszcze raz dziękuję bardzo za, za współpracę moim koleżankom i za ich trud wniesiony do tej, do tej pracy.
Dzień Pracownika Socjalnego ustanowiono w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.